Siemanko Miedziowi, witajcie w Grodzisku Wielkopolskim, gdzie nasi piłkarze zmierzą się w jednej szesnastej finału Pucharu Polski z Wartą Poznań. Tu na tym obiekcie za moimi plecami lada moment zacznie się spotkanie, a ja już teraz zapraszam Was na kilka króciutkich migawek z tego, co tutaj się dzisiaj działo. Na razie na stadionie jest pusto, nie ma kibiców, ale słyszałem, że spora grupa naszych kibiców się tu wybiera, dlatego na pewno atmosfera będzie gorąca. Gotowi? No to zaczynamy.
Nastąpiła kradzież kamery. Dzisiaj kulisy z innej strony.
Tak jest, dzisiaj następuje zamiana.
Mateusz,
Dzisiaj Piotr Ignatowicz będzie robił dla Was kulisy, a ja sobie pooglądam mecz.
to Mateusz, na początek bardzo chciałbym wiedzieć, jak typujesz dzisiejsze spotkanie.
Eee, czuję, że dzisiaj łatwo, gładko i przyjemnie wygramy, także stawiam pewne trzy do zera.
Dwa do jednego dla nas.
To nie był Mateusz.
Pewne trzy zero po trzydziestu minutach i trzymamy wynik.
To też nie był Mateusz.
Siema chłopaki, jaki wynik dzisiaj stawiacie?
dwa jeden!
dwa jeden.
dwa jeden za Wartę. trzy zero dla Zagłębia.
trzy zero? Dla Zagłębia oczywiście, że tak. A wy chłopaki jaki wynik obstawiacie?
Ja obstawiam trzy jeden dla Zagłębia, a jeden dla... no dla Warty.
A ty jaki wynik stawiasz?
sześć zero dla Zagłębia.
sześć zero! O, to grubo, super. Na derby idziecie w poniedziałek?
Tak, tak.
Obowiązkowo, nie? Dobra. Derby Rzecz Święta, super, fajnie. Cześć Kuba.
Pierwsi na boisku. Dawaj.
Panowie, dobre bojo, dobrze, zaczynamy od samego początku, dawaj!
Pełny fokus i kontrola. I oramy, pany, to jest jeden mecz!
Dawaj po ten mecz! Kto wygra mecz? Zagłębie!
Trenerze, dobrego meczu.
Dzień dobry.
Dobrego meczu. Dobry,
My się będziemy na pewno dobrze bawić. Tam się nie martwcie, panowie. Zdrówka. Dobra. Pójdzie go! Brawo, brawo!
Super!
Jesteśmy zawsze tam! Gdzie nasze K S G! Warto! Nie przepuszczaj tam, niech mają aut, bo z tego jest akcja, okej? Zagłębie Lubin! Zagłębie Lubin! Zagłębie Lubin! Zagłębie Lubin!
Ciszej, napastnicy!
Jak?
Bramkę myślę i cieszmy się. Kuszti, Kuszti! Chodź, Tomek tam! Rzucaj ją, tak!
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasze K S G! Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasze K S G!
Brawo!
Rym, cym, cym.
Jest! <laughs> Obok, obok. Super!
Tak.
O to chodzi! Brawo!
Dawaj, Reci!
Lewo, prawo, lewo, prawo. Brawo, brawo, brawo. Teraz ty to daj. Teraz ty. No, bujnij.
Poczekaj na panu wszystkim, nie?
Dobra. Tak uspokoić grę, wejść na piłkę.
Marek.
Ale głośniej, proszę, panie trenerze.
Skip, naskok, Do tyłu i gaz.
okay. Dobra, okay. Pokaż. Jestem.
Usiądaj.
Dużo.
Super piła, super piła, brawo!
Michał, chcieliśmy cię ściągać, jestem się... Brawo, Jaro!
A ja miałem sześć, to podobnie.
Jarek, chyba wymarzony powrót do pierwszego składu. Nie dość, że z bramką, to jeszcze awans do następnej rundy.
Kapitalne uczucie, powiem ci szczerze, że wczoraj był bardzo wątpliwy mój występ, ale dzięki naszym fizjoterapeutom postawili mnie w dwadzieścia cztery godziny. Do hotelu wszedłem wczoraj kulejąc i małe szanse były, że wystąpię, ale jakieś cuda zdziałali się, wystąpiłem, strzeliłem bramkę, no świetny wieczór.
Czyli brawa dla chłopaków tutaj, kawał dobrej roboty.
Przede wszystkim powiedziałem im, że jak strzelę bramkę i wygramy, to muszę coś im postawić wielkiego. No i teraz niestety, ale trochę po portfelu dostanę.
Trzeba słowa dotrzymać. <laughs>
Wróciłeś gola, wróciłeś do nas. Dawaj na klatę! Dawaj, dawaj. Dawaj, Jaro. Czekaj, już tutaj oni chyba będą.
Zagłębie! Zagłębie! Zagłębie!
Dawaj, Jaro.
Kto wygra mecz? Kto? Kto?
Nie było tak łatwo, jak wskazuje wynik, ale brawo panowie za grę. Bo graliśmy tak, jak chcemy grać. Graliśmy do przodu, agresywnie w odbiorze. Cieszyliśmy się grą, kilka akcji było naprawdę bardzo, bardzo ładnych i po takiej też strzeliliśmy bramka. Rogi też były po tym, że stworzyliśmy sobie sytuację. Także dziękuję bardzo panowie. No i wykonujemy zdjęcie. Mieliśmy chwilę przerwy, ale działamy dalej. Damian, dwa mecze, trzy asysty, tak? Także ciągniemy wszyscy panowie do góry i o to nam chodzi.
Ja jeszcze coś dorzucę od siebie, panowie, żebyśmy się nie cieszyli dzisiaj na maksa, bo ja mam nadzieję, że pełne pierdolnięcie nastąpi w poniedziałek, panowie, i tam będzie taka radość porządna. Ale nikt nie zabronił teraz krzyknąć, tak? Kto wygrał mecz? Zagłębie! Kto? Zagłębie! Zagłębie!
Wielkie, wielkie, wielkie! Zagłębie! Wielkie, wielkie, wielkie! Zagłębie! Wielkie, wielkie, wielkie! Zagłębie!
Tak jest, Miedziowi, mamy to, jest awans do jednej ósmej finału Pucharu Polski. A teraz mam nadzieję, że wszyscy widzimy się w poniedziałek na K G H M Zagłębie Arena na derbach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Dawaj ogień, pany!